Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakby to było zbanować jednego z właścicieli serwera? Albo spalić swój najdroższy przedmiot w lawie lub wydać masę pieniędzy na bezsensowny item z rynku? Tak, to brzmi abstrakcyjnie, ale od tego jestem ja, ponieważ wykonałem najgłupsze pomysły od widzów, a pierwszy z nich to wyliż stopy Elomordo. Nie wiem, jak się na to Marcel zapatruje i to trochę dziwne, żebym lizał mu stopę. Daj zagrać swojej dziewczynie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Kochani widzowie, schodzimy na dół, tylko jeszcze nie wiem jak. O. A ja mam te skrzydełka, żeby latać?
Nie, nie masz.
Dobra, mamy miecz. Idziemy z kimś się bić.
Nie, nie idź z nikim się bić.
Dobra. O nie, -4. I ostatnia szansa. -7.
Nie, no.
Nie mamy jeszcze więcej?
Nie.
No dobra. Idziemy dalej.
Dobra, to ja się idę myć i... Tylko nie zgin, dobra? Nie, nie zrób nic głupiego, błagam.
Dobrze, postaram się.
Dobra, dobra.
Dobra, poszedł. Teraz musimy stąd wyjść. Teraz możemy grać na poważnie. Ten miecz na -7 w sumie jest nam niepotrzebny, więc go wyrzucimy. Mam nadzieję, że on nie był drogi, ale jest nam niepotrzebny, więc damy radę kilofem. Dobra, idziemy na przygodę. Oj. Dobra, wychodzimy, idziemy dalej na przygodę. Oj.
Anarchia GG, wyrzuć swój Excalibur. Po prostu nie widzę. Ja wiem, czego wy teraz oczekujecie, tak? Że nagle Piter skądś się pojawi i bla bla bla, no i tak będzie. Nie, nie. Po prostu wyrzucam Excalibur. Pozdro. I nic się nie dzieje.
Uhuhu. Excalibur Skibidi. Ha. Ale dobry drop dzisiaj.
Aha. Ożeń się. Nie no, żart. Żart, powiadasz? To jak mam wam wytłumaczyć to? Zadzwoń do Neguska i powiedz, że nie chcesz go znać. No ale to mój przyjaciel, przecież nie mogę tak zrobić.
Elo, co tam?
Nie chcecie znać?
Co?
Poproś Trombo o koronę, potem się z nią wyloguj. Stary, masz koronę?
No tak się składa, że właśnie mam, a co tam?
Bo potrzebowałbym jej na chwilę?
Oj, ty myślisz, że po ostatniej akcji coś ci dam? Pamiętam jeszcze do tej pory, jak spaliłeś mój totem.
No ale to, wiesz, to tylko na chwilę, nie? Ja potrzebuję wstawkę z tym zrobić.
Dobra, powiedzmy, że ci zaufam. Dla widza ją daję, dla kontentu, proszę.
Dostań admina od Pitera albo zbanuj Dexiego.
Dobra, co tam?
Dasz admina?
Nie dam.
No ale Piter, no proszę cię, to już trzeci raz, no.
Czekaj, jak to było? Ban, X, Klar.
Nie, nie, dobra, nie, nie, tak nie rób, tak nie rób!
Nie ma szans, nie ma szans na admina. Co chcesz?
No nie chcę ci tego mówić, ale Dexsi powiedział o tobie, że jesteś tutaj, nie.
Co powiedział?
Dobra, koniec. Ban. XI66.
Zapytaj się Elomordo, kiedy wróci do Minecraft. Nie wiem, czy Marcel odbierze, ale spróbujmy.
Hej, piękny, co tam?
No, bo mam pytanie, kiedy wrócisz do Minecrafta?
Abonent chwilowo niedostępny. Spróbuj później. I, tu, z, t, u, i, i, i.
Rozłączono. Załóż OF-a. Czy wy naprawdę myślicie, że zrobię to? Podajemy swój e-mail. No i w sumie długo zastanawiałem się, jaką nazwę sobie wybrać, ale po chwili wpadł mi pomysł i tak oto założyłem OF-a, widzowie. Fajna pelerynka, co? Mi też się podoba. Podczas rozmowy z Bremu spraw wypowiedział marchewka. Kurde, Bremu to mój idol, nie? Oglądałem go, jak byłem mały. I w sumie skąd wziąć do niego kąt? Co mam w ręce?
No. Marchewka. Kuta.
<laughs> Czyli tak ogólnie rzecz biorąc, co to jest?
<laughs> Marchewka.
Pokaż, co ukrywasz pod włazem w domu. Co, że niby tutaj chcielibyście wiedzieć, co jest? Nie, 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 albo może i tak, może tak, może nie. No, zobaczymy. Otwórz Ana skrzynkę kotem. Chodź, misiu.
Zostaw mnie w spokoju. Nie nagrywam z nim.
Tak, wespnij się, dobrze, dobrze. Zobacz, zobacz tu. Mamy do otworzenia anarchiczną skrzynkę.
Nic nie będę patrzył.
Nie, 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 nie schodź. A, no nie, no nie uciekaj. Dawaj łapkę, otwieramy. Otworzyłeś. Zobacz. Zobacz, co dropnie. Anarchiczny trójząb. Wiesz co? Nie masz dzisiaj jedzenia. Znajdź gościa na RTP w minutę. Jeśli ci się nie uda, to... Stary, nie chcę cię znać. <clears throat> Znajdź gościa na RTP w minutę. Jeśli ci się nie uda, to jedziesz do Chorwacji i szukasz rozgwiazdy. W sumie dawno nie byłem na wakacjach, więc może pora to zmienić. Więc 3, 2, 1. No odejdź! O, dobra, przeteleportowało mnie. Szybko, 50 ileś sekund mam teraz już. Szybko, szybko, szybko. Nikogo nie widzę, nikogo nie widzę. Halo? Nie, to będzie strata czasu. No nie, jakaś woda mi się... O, co tu, co tu, co tu? Łódka? Czy jakąś totemiarkę ktoś robił? Nie, no nie widzę nikogo. Mamy 19 sekund, nie? Jak tak dalej pójdzie? Halo? Nie, no proszę. O nie, no. Koniec. Tak więc spakowałem najważniejsze rzeczy i wyruszyliśmy na Chorwację, w której to świetnie mi się nurkowało, no i po niedługim czasie znalazłem rozgwiazdę. Złap rybę na wędkę w lawie, jeśli tego nie zrobisz, to kupujesz pizzę Piterowi. No i w tym celu musiałem udać się do Netheru, następnie opuścić teren spawnu, aby znaleźć idealne do tego miejsce. Dobra, nikogo nie ma? Nikogo nie ma. Jazda. Obawiam się, że może być to lekko graniczące z cudem, ewentualnie może niemożliwe. No ale nie wiem, co by się tu musiało stać, żebym wydropił rybę. No nie, nie chcę się dropnąć. Czyli co? Muszę zadzwonić po pizzę, tak?
Siema, zaraz będę jadł pizzę. Słyszycie to? Tak, słucham. Pierwsze piętro. Kurde, ziomek nic nie powiedział. Podejrzane. No. Boże, kocham pizzę, nie? Oj, widzowie, nie ma to jak jeść na koszt dobrego kolegi, tak? Uwaga! Ciucina Esperanza mozzarella, ulla lilla lalla. Mozzarellini pizzonini. Dobra, bracie. Oj, braciszku, ale to wygląda, nie? Dzięki Assassinek za pizzę, ja jem teraz bardzo takie pyszne. A ciekawe, czy ty jesz teraz pyszne. Ha, ha, ha. Ale dobra, kurde, mol. <laughs> Widzowie, jak wy lubicie pizzę, zostawcie łapeczkę i suba, pozdro.
Udawaj psa w Minecraft przez 10 minut. Czy wy serio myślicie, że ja to zrobię? To już troszeczkę... <laughs> Daj jeść kotu na kamerce. Tak więc najpierw go obudziłem, wziąłem miskę, włączyłem czajnik, wziąłem łyżeczkę, wyciągnąłem mokre jedzenie najwyższej jakości ze specjalnie wyselekcjonowanych mięs, nałożyłem je, pomiziałem łysego, dodałem ciepłej wody, wymieszałem, zaniosłem, a on postanowił jeść suche. Utop rybę w Minecraft z Elo Mordo.
Okej, dobra, no to pomyślmy, pomyślmy. Jak na razie radzi sobie całkiem dobrze.
To jest jakaś chyba stary Nemo.
Daj więcej wody może.
To może mieć sens, stary, i powodzenie. To prawda. Okej. No reaction.
Light work, no reaction. Jakie jeszcze pomysły masz?
Moment.
<laughs> Jeszcze więcej wody?
Leci!
O umarła w wodzie.
Utopiliśmy!
No właśnie nie wiadomo, czy ona, wiesz, się utopiła, czy została kowadłem. Jest 50-50 chance.
Nie no, moim zdaniem utopiliśmy ją.
Zapytajmy tu eksperta. Zdania ekspertów są podzielone, ale powiedzmy, że zaliczone.
Anarchia, ale grasz z babcią. No dobra, to muszę zadzwonić do babci.
No halo.
Babciu, gramy w Minecraft?
No pewnie.
No to ja już na ciebie czekam, jak coś.
No to ja się loguję.
Dobra. Dobra, wydaje mi się, że jest gotowe. Jesteś już gotowa?
No pewnie. No pewnie, wnusiu.
Ale...
Przygotować.
Czekaj, skąd ty to masz?
Dobra. A po co ty pytasz? Tutaj już tepa, ja czekam. No dobra. Pitera pokonałam. Daj już spokój.
Aha. TP akceptuj gwiazdkę. Ej, ej!
Kto to był?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to było dziwne.
No to co?
Tepam?
Dawaj! Dawaj tam dziada!
Pa, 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 pa. O!
Jest, ale stawę!
A, <laughs> logno.
Lognął.
Pa, same Steve'ki.
Patrz, patrz, bij Stewa!
Pa!
Jest, jest, mam! Szybki Maksiu, wnusiu, wiesz co? Masz jakieś klucze dla babki?
No, coś tam powinno być.
No to dawaj na spawna, kochany!
Dobra, babciu, to co? Otwieramy, nie?
No to dajesz, wnuczek, ty pierwszy.
Dobra, dobra. Nie.
Dobra, nie. Teraz ty.
Dobra, to zobacz, jak babunia tutaj kluczykiem macha. Ostatnio otwierałam sejf do serca dziadka. Zaklęta książka, obrażenia krytyczne 1.
Ja tak samo. 50 koła!
Ja pierdzielę, ty. Weź mnie to gówno zabierz.
Ty to wyrzuciłaś?
Tak?
Odpal cheaty na anarchii. No, mam nadzieję, że nic się złego nie stanie. Wrzucamy i wchodzimy na anarchię. Dobra, idziemy pocheatować. Let's go. Zostałeś zablokowany. Twoje konto zostało zablokowane przez Piotrek Szef. Powodem blokady było nie tym razem. Blokada wygasa nigdy. Aha. Zrób bitwę na wzmianki z S. Przegrany mówi. No to co, stary? Któryś z nas z tego starcia.
Nie chcę, wiesz, że tego nie chcę robić.
<laughs> Ja też tego nie chcę. Dlatego któryś z nas z tego starcia będzie musiał niestety to zrobić. No ale cóż, nie ma co czekać. Miejmy to już za sobą. 22.
Mów jakie. To twoje, teraz moje.
Tak, teraz ty, no. 9.
<laughs> Teraz twoja kolejna. To masz najwyższe 25, tak?
22. Dobra. Minus 6 moje. 5 twoje.
<laughs> Teraz już ostatnia.
7 moje.
I ostatnia moja.
Minus 2 twoje. <laughs>
<laughs> Czyli co? <laughs>
Dobra, dobra.
Dobra, wytnij to, wytnij to, wytnij to.
Nie, ukłon, ukłon stary w twoją stronę. Minecraft, ale odpisujesz mi na Insta. Jak nie, jedziesz do Gdyni dać mi autograf. Siema, jesteś moim idolem, a moim marzeniem jest zagrać z tobą chociaż 10 minut. Nie musi być to na odcinku, ale chociaż raz. Byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli zechciałbyś się ze mną zagrać. Jeżeli zechciałbyś ze mną zagrać lub pogadać. Raczej tego nie odczytasz, ale to mój Discord. Akceptujemy. Siema, kiedy gramy? Ciekawe, kiedy mi odpisze. Miejmy nadzieję, że w trakcie emisji tego odcinka. Zabij trąbę lub esa, jak nie, to przelewasz 50 zł na cele charytatywne. Myślę, że nie mam z nimi szans, więc po prostu wpłacę 100 zł. I ogólnie, moi drodzy, jest to zbiórka właśnie na jednego z moich widzów. Także jeżeli ktoś by chciał, to bardzo serdecznie zapraszam do wpłaty, moi drodzy. Tak więc podpisujemy się. Twoje słowa wsparcia. Trzymam mocno kciuki i pozdrawiam. Serduszko. Wpłać teraz. Dobra, potwierdzamy. I poszło. Tak więc, moi drodzy, pamiętajcie, warto jest pomagać. Zbuduj swój domek na anarchii w największej dziurze. Tam, gdzie jest Hotel Continental i się podpisz z twoim kolegą. Tak więc, moi drodzy, tak się prezentuje nasz domek. Ale zanim nas przywitacie gromkimi brawami, to zobaczcie środek.
Dokładnie. Dam ją gr. Unkę? Ungr. Unkę? Tu ta ta tu tu ta ta.
Damy grr.
No, także to jest taki piękny domek na wodzie i tak on się prezentuje. Całym Wbij 300 kasobów do końca roku. Myślę, że to zadanie nie jest skierowane do mnie, a do was, moi drodzy widzowie, na których zawsze mogę polegać. I bardzo bym was prosił, żebyście kliknęli suba tam na dole, na przykład udostępnili kanał znajomemu, powiedzieli, że ej, Assassinek wbija 300 kasubów do końca roku i może się to wspólnymi siłami udać. A wiem, że wy macie super sprawczą moc, więc trzymam za was kciuki, moi drodzy. Spróbujmy. Kupić najbardziej nieopłacalną rzecz z rynku. Nie no, to jest bezsensowne, to fakt. I może to się wcale nie będzie opłacać, ale po to jestem. Dlatego wejdźmy w rynek i przeszukajmy sobie go. Dobra. Znalazłem stejka za 42,5 tysiąca. O nie! Został już sprzedany. Albo ktoś go zdjął. No dobra, szukamy dalej. Czy jedna śnieżka za 19 koła to nie będzie najbezsensowniejsza rzecz, jaką mogę teraz kupić? Wydaje mi się, że tak. Dlatego kupmy ją. Let's go! To jestem 20 koła w plecy. I żeby nie było to aż tak bardzo bez sensu, to postanowiłem ją ukryć w jednej ze skrzyń na kordach, które właśnie widzicie na ekranie. Powodzenia! Musisz ubrać skórzaną zbroję i biegać przy spawnie za linią przez 2 minuty. Jeśli umrzesz, oddajesz Anaseta Steve'owi. Widzicie, co tam jest, prawda? Linia. No i czas start! Muszę sobie biegać za linią, ale przy spawnie, więc muszę się pokazywać. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zobaczy. Panie Stachu 233 sobie stoi, nic się nie dzieje. Tam jest ziomo z czarnym skinem i nic mi nie robi, okej. Może jednak mi się uda przeżyć? Jak na razie pół minuty wytrwaliśmy. Może oni myślą, że ja bejtuję po prostu na taki słaby set. Może tak być. Tego nikt nie wie. Ej! A czekajcie, gdzie będę mógł budować? Oj. No. O, wymiana SPCV. Przyjmij, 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 proszę cię, stary, przyjmij. No nie, on nie widzi, że ma wymianę, no. Przyjmij. O! Przyjął. Let's go. Dobra, fajnie. Tepnij się do oszusta z czatu, zrób 5 pompek, jakichkolwiek pompek i zabij owego gagatka. Trzeba dbać o swoją formę fizyczną, więc robimy to. Labubu Dubai Latte. Dobra, tepiemy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szybko! Ej, ale to jest... Siema. To jest gościu bez niczego. A, i to chyba mój widz. Aha, to ja śpieszyłem się z pompkami, bo bałem się, że zginę, a tu jest Steve! Labubu Dubai Latte. A, miałem go zabić. Przepraszam, widzu. Kocham cię. Poleć na największą kratkę, jaką możesz, do góry i skocz. Lecisz, trzymasz wodę w łapce, a IRL lecisz do toalety, dotykasz sedesu i robisz waters. Masz 3 próby. Jak nie zrobisz, kupujesz mi pakiet bogacza oraz GVIPa. Dobra. Lecę!
Szybko! Szybko! Jest dotknięte! Lecę, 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 lecę. Dobra. Mam jeszcze zapasu dwa koła kratek. Co to ma być? Dobra. Lecę. Tu będziemy robili watera. Nie, no dobra, nie. Dobra, butterflyowanie to jest jednak głupia metoda. No cóż. Dobra, lecimy znowu. Dobra, lecę. Znowu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dotknąłem. Dobra, jestem. O, miałem elytrę na sobie, nie wiem, czy szybciej przez to nie spadałem, ale dobra, mamy 600 kratek. Proszę. Jest! Pójdź do endu i wytrzymaj w nim 10 minut. Jednak nie możesz używać elitry. Jeśli ci się uda, Piter kupuje ci A na klucz. Jeśli ci się nie uda, dajesz widzowi, którego spotkasz, 25k. Dobra, 3, 2, 1, start! Dobra, nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi. Pozdro, pozdro. Ja muszę tylko uważać, żeby moich particlesów nie widzieli. Okej. O, dobra, to było bliskie spotkanie z gościem, nie? Nie, no takie stanie to trochę nudy, nie? Idziemy dalej. Będziemy to eksplorować. Już kurde, tu particlesy będzie widać. Ej, dobra, spróbuję Nie! No co? Nie bij mnie! To mnie bije! Też jakiś na niewidce. Tak, to mi proszę nie robić. End krystale ma. <laughs> Jeden taki end crystal i mnie nie ma, nie? Dobra, przebiegnijmy sobie dalej. Mamy jeszcze 7 minut, 40 sekund. Ej, dobra, nie? Chyba damy radę. Ja nie wiem, jak kiedyś mogłem mieć problem z pójściem do endu. Zobaczcie, tu się nic nie dzieje, nie? Dobra, ale zejdźmy sobie już w sumie stąd. On mnie nie widzi. Dawaj go! Dawaj! Nara? Pozdro. Jakiś jeszcze, jakiś jeszcze, jakiś jeszcze jest. Dobra, mamy 5,5 minuty prawie. Dobra, zawijamy stąd. Co ja zrobiłem? Niewidzialności mam jeszcze na minutę, okej. Tu się biją. Nie przejdę chyba koło nich, bo nawet jak przejdę, to dostanę lekko z kryształu. Dobra, bo niewidzialność nam się kończy, trzeba stąd kawałek odejść. No i... Dobra, pierwsza osoba, która do mnie podbije, dostaje 25 koła, nie? Stoję sobie tu. O. Długo nie musiałem czekać. Przyjmij. No. Nie ma za co. To dzięki wyzwaniom od widzów. Pozdro. Zabij gracza nie używając klawiatury. To będzie ciężkie, ale próbujemy. Dobra, moi drodzy, ręka tutaj. Nie dotykam klawiatury, mam tylko myszkę. I teraz... Oj, i tu jest jakiś ana gościu. Elo, przyjacielu.
Siema. Co tam? Jak tam życie? Ojej, on ma łopatę Grincha! Dobra, nie, <laughs> dobra, teraz ucieknę sobie, no. To by się mogło źle skończyć, no. Spróbujemy jeszcze raz, dajcie mi chwilę. Dobra, tepnąłem gracza, let's go, proszę. Bo to jest o, elo! Nie. Nie. Nie zrobisz tego, nie zrobisz tego. Ej, co jest? Pa, co on robi w ogóle, ty? Taki jesteś spryciarz. Dobra, trzeba mu to skopywać. Ej, ręka mnie boli już od trzymania w górze. Dawaj, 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 dawaj. Spoko, fajnie, elegancko. O, dostał hita. Ej, no jestem ciekawy, czy on to łapie do ekwipunku, czy chociaż ja, no. To jest jakiś nieśmieszny żart. Dobra, będę go bił kilof. <laughs> No nie, no. O! Aha, pozdro. Nie mam na pasku siekiery. Mega, fajnie. Mega. Dobra, zróbmy inaczej. No i mi uciekł. Stój 24 godziny na strefie AFK i zrób z dropu 10k. No i dobra, moi drodzy. No i w tym celu wybrałem się na strefę AFK. No i co? Żegnam się z tym kontem na 24 godziny. Zobaczymy, co to będzie. 24 godziny później. Mamy nasze 24 godziny i mamy trochę diaksów i trochę żelaza. Sprzedaż. Mamy 3918 dolków, a jeszcze nie wiadomo, ile dropnęło kluczy do skrzynki. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Kluczy do skrzynek dropnęło 20. Okej. No to... A. Netherworld. Diaksowy chestplate, diamond na ten. Serce. Okej. Hełm. Klata. Nie masz już więcej kluczy. Nie no, 10 koła z tego raczej nie zrobię, no poczekajmy. Cały drop wystawiłem na sprzedaż, a kiedy się sprzedał na rynku, zostały nam tylko refile za $500. I nawet gdyby one się sprzedały, to nic nam to nie da, bo byśmy wtedy mieli koło 8000. Więc brakuje nam jeszcze 2000. W teorii mógłbym to próbować sprzedawać trochę drożej tą zbroję, co może mogłoby nam troszeczkę przybliżyć się do 9000, ale no to nie... Z tymi itemami i z tym dropem, który miałem, to niewykonalne. Tutaj pokładałem duże nadzieje w skrzynce AFK, aczkolwiek no z tych droższych rzeczy no to dostaliśmy tylko wzmianki i serca. No tak. Chodzisz po świecie i jak znajdziesz trapa, film się kończy. No dobra. To szukamy i chyba go już znalazłem, wiecie? Ponieważ tak, to jest trap. Rozwalony, ale trap. A czekaj, czyli koniec?